Cześć, z tej strony Mike, Podziemne Typy. No i wracamy. Mam nadzieję, że większość z Was czekała, a chodzi mi mianowicie o ligę holenderską. No ja się bardzo ekscytuję, bo, bo lubię to oglądać, interesuje mnie ta liga od małego, więc pewnie tutaj ci, co mnie znają, to wiedzą, że, że stawiam tutaj tą, tą ligę z powodzeniem, mogę tak przyznać. Jeżeli ktoś po prostu, nie wiem, jest tutaj pierwszy raz, no to Liga Holenderska to jest jakby taki mój konik, gdzie oglądam te mecze, więc nie boję się, się jej obstawiać po różnych nawet wysokich kursach. Myślę, że fajnie to wychodzi i myślę, że potwierdzę po prostu kolejny raz na YouTubie, no jak i również na innych naszych mediach społecznościowych. Zanim do tego przejdziemy, no tylko pokrótce, jak zwykle przypomnienie, zapraszam na stronę, obstawiajcie, są nagrody do wygrania, moduł typerski, który sam zlicza typy. Bawimy się dalej, jeżeli ktoś jest z Was dobry, to możemy takiego typera zasubskrybować, dostawać jego typy na maila. Spójrzcie sobie na nagrody, sto pięćdziesiąt, sto złotych lub grupa V I P. W poprzednim miesiącu rozliczyliśmy typerów, więc super, e, zapraszam do zabawy. Wbijajcie oczywiście na nasze darmowe media. YouTube, tutaj łapka w górę, subskrypcja, zapraszam, Instagram, Facebook, grupa wizytówka i Telegram, typy, czat. Dla chętnych, o, darmowe typy tam oczywiście są i jest wcale nie ich jest mało. Dla chętnych, którzy chcą pograć ze mną bardziej, tutaj Patronite, możecie dołączyć poprzez Patronite, ale nie tylko, różne inne metody wpłaty też na grupę płatną za pięćdziesiąt złotych na wyszukiwane typy, gdzie robię to po prostu to za Was, wyszukuję najciekawsze typy z różnych e, ciekawych miejsc w sieci. Za sto złotych macie już tutaj moją ligę holenderską pełną, bo dla wyjaśnienia ja tutaj dam jakieś darmowe po prostu typy, ale pełna liga i pełna dostępność będzie dla tych, co e, chcą pograć ze mną i cenią sobie moją pracę na zamkniętych e, grupach. Oczywiście mm, tu też będzie można na tym, na darmowych typach e, swoje zarobić, mam nadzieję, e, mam nadzieję, że swoje zarobić i, i że się nie zawiedziecie mm, po raz kolejny. E, jeszcze jedna taka promocja, zanim przejdziemy do całego core. Nowy bukmacher, którego od niedawna tutaj mam jako okazję jeden z pierwszych promować, Noblebet, który mianuje tutaj jako się elitarny. W, kom-, w komentarzu i w opisie macie do niego link, rejestrując się z tego linka. My mamy coś z tego oczywiście. Taka rejestracja wpływa na rozwój strony internetowej, która jest przygotowana, przygotowana dla nas. E, w zamian za to, za taką rejestrację, my odwdzięczamy się tym, że dostajecie dostęp do darmowej grupy na na przykład Ligę Holenderską.
W gratisie wystarczy tylko o mnie o tym powiadomić, do mnie napisać Mike Ajax na Telegramie. Bóg oferuje całkiem fajną promocję jak na polski rynek, czyli grę bez podatku, miesiąc do tysiąca siedmiuset złotych pakietu powitalnego, freebet do trzystu złotych, więc jeżeli nie macie konta, a myślę, że wielu z Was jeszcze tutaj nie ma, to zapraszam do sprawdzenia i podzielcie się informacją, czy warto tutaj grać, bo e, oni mianują się jako elitarna, chcą być elitarni na rynku, tak zwany Gentleman's Club, gra, miejsce do gry dla niby V I P-owych graczy. No dobra, ale to tyle i wracamy do tego, co jest mm, najistotniejsze. Zanim zacznę Wam omawiać te typy, które w nadchodzącym sezonie przyjdą, no to pokażę Wam, jak było. W poprzednim zrobiliśmy tutaj prawie pięćdziesiąt J zysków, to jest sam, sama opcja pre-match. Przerwał nam koronawirus, a szkoda, bo szło, szło bardzo fajnie. E, obstawiałem tu ligę holenderską, ale również holenderskie drużyny w pucharach europejskich, bo no, większość tych meczy po prostu oglądam, bo mnie to ciekawi. E, można było zarobić, myślę, że dwa razy tyle, bo było też sporo takich cash-outów, które nam mm, psuły e, wyniki w ostatniej chwili. Ja tu tylko pre. Teraz jak będę rozliczał, będę rozliczał opcje dla jednych, którzy tylko na ślepo patrzą, aż się mecz zakończy, i opcje dla drugich, gdzie będą możliwe wyliczenia, ile moglibyśmy zarobić, cashując w danym momencie lub używając kontry. E, Tutaj możecie prześledzić sobie, jakie mecze były grane. O, pamiętam tutaj Lask Linz z Alkmaarem, gdzie bardzo spore kursy nam wchodziły, więc na pewno szło zarobić. Oby tak dalej, mam nadzieję, że, że teraz będzie podobnie. Chociaż miejcie to świadomość, że sezon dopiero wchodzi w grę i ja też nie wiem, jakie te drużyny są w dyspozycji. Ostatnio Liga Narodów pokazała, że po dziesięciu miesiącach te drużyny nie są w ogóle zgrane. Może być tu podobnie. Holandia nie dokończyła sezonu. Jak pamiętacie, oni przy biurku to wszystko rozstrzygnęli, było tam dużo zgrytów, nie każdemu to się podobało. No ja oglądałem kilka sparingów, trochę się tam przyglądałem, przyglądam się rynkowi trans- transferowemu, co się dzieje i mam jakieś te swoje pierwsze wnioski, ale no musicie brać poprawkę, że to pierwsze, te dwie, może trzy kolejki, to one będą takie badawcze, później będzie mi już o wiele łatwiej tutaj do tego podchodzić. Na czym będę opierał jakby swoje typy? No przede wszystkim na wiedzy własnej, na własnym jakby wyczuciu, tak, bo czasem tutaj kurs może nie być logiczny, ale ja myślę inaczej i nieraz chyba udowodniłem, że, że te pewne moje przemyślenia, przynajmniej w lidze holenderskiej, one się jakoś sprawdzają.
Oczywiście tutaj Wam daję na ten początek osiem typów. Nie będę typował tego więcej. Zobaczymy po prostu. Będą też oczywiście typy z kornerów. Miejcie też pod uwagę, że te kursy tutaj w dniu, w którym nagrywam, do dnia, kiedy to się pojawi, one mogą się różnić. Więc potem w rozliczeniu, jeżeli będzie jakaś diametralna różnica, że powiedzmy tu mam nawet jeden przecinek siedemdziesiąt sześć, a za moment będzie na przykład, że tutaj dwa trzydzieści, no to mam nadzieję, że wy wiecie, żeby sobie tutaj zmienić, bo ja typu jakby całego nie zmieniam, tylko jak kurs rośnie do góry, no to korzystajmy, no chyba żeby tutaj powiedzmy dla przykładu w Feyenoordzie połowa składu wypadła, bo koronawirus, no to wiadomo, nie grajcie, ale no myślę, że jesteście ogarniętymi osobami i wiecie, o co mi chodzi. Dobra, to lecimy w takim układzie z tą ligą holenderską. Pokażę Wam, jak wygląda na ten moment ta kolejka. Nie mamy jednego meczu, Alkmaar i Utrecht nie gra w danej kolejce, zostanie później to dokończone, dlatego w Holandii zawsze grają piątkowy mecz jedenastego, no to tu mamy w sobotę i niedzielę te wszystkie mecze się, się dokończą. Tutaj mamy, ostatnio właśnie przeglądałem Transfermarkt i niektóre tutaj poczynania klubów. Jedna z takich hitów w Holandii, no to Arjen Robben powraca do Groningen. Tutaj będzie jeden typ właśnie na, na, na Groningen. Strzelił niedawno bramkę. No myślę, że na pewno będzie wzmocnieniem huczny tutaj powrót, ale nie tylko, bo kilku fajnych zawodników też również wróciło, typu Mahi, Elia, no może dla Was mniej znanych, dla mnie e, oni, oni są znani. E, jest ich więcej, ale tutaj nie o to chodzi, żebym wymieniał po person- personaliach, tak jak w trakcie. Może kiedyś zdecyduję się na jakiś live, to wtedy będzie to fajniejsze podłoże, żeby poopowiadać o tak egzotycznej w sumie pewnie dla Was lidze, jak ta, jak ta holenderska. Dobra, a teraz takie krótkie omówienie typów. Bierzcie poprawkę, że to pierwsza kolejka i mam nadzieję, że będziemy tutaj z czasem mądrzejsi. Okej. Twente z Sittardem, dlaczego wygra Twente dla mnie? Myślę, że grają u siebie bardzo szybką piłkę, tam jest sporo młodych zawodników, tutaj też podochodziło na przykład do wypożyczeń do nich, no zaraz Wam pokażę, jak oni się tam prezentują po transferach, bo oczywiście Twente dla mnie jest taka drużyna markowa, kiedyś to była w topie, tak jak Alkmaar, ale później mieli pewne perturbacje i spadła ta drużyna, kłopoty finansowe i, i tam było z prezesem Munstermanem pewne, mm, pewne dziwne kwasy, gdzie, gdzie odbiło się to na klubie i oni dopiero wracają do elity. Teraz no liczył, że oni będą tak po prostu w środku tabeli.
Ale mm, w meczu z Sittardem to, to mam nadzieję, że oni dadzą radę. Eee, zobaczcie, tutaj często tutaj do Holandii przychodzą też, ogrywają Angolę. Mm, tych graczy, no Benfica tutaj też to są młodzi zawodnicy, którymi dopiero się będę przyglądał, jak oni fajnie tutaj ewoluują, ale z takich wzmocnień, no to macie mm, Lazarasa Lampro z, z, z Paoku Saloniki. Myślę tutaj, e, że on będzie niezłym tam wzmocnieniem dla Twente. Danilo, e, z Ajaxie też z Ajaxu się będzie ogrywał ciekawy napastnik Kik Pierre, kupiony z Heerenveen, też młody, ciekawy środkowy obrońca Natar Markelo, więc Wacław Cerny kreowany na gwiazdę, to naprawdę to były zawod- to są zawodnicy z sporym potencjałem, no miejmy nadzieję, że uwolni się w to Twente. Ogólnie no jest tam Rob Jans szkoleniowcem. Mamy tutaj też taki miks właśnie takiej młodości z, z takimi graczami już powiedzmy starszymi typu Fout, Brama i sądzę, że po prostu ta drużyna no, w tym sezonie będzie może jeszcze nie, nie, nie aspirować o miano jakiejś pierwszej, pierwszej piątki, szóstki, ale pewny środek powinna mieć, a Fortuna dla mnie kandydat do spadku. No może nie każdą drużynę będę Was tutaj po, po, pokazywał pod względem transferów, ponieważ za długo by to zeszło, a wiecie, jeżeli tak gadam dużo. Twente, Sittard dla mnie pewna jedynka. E, gramy Zwolle, Feyenoord. Mm, tutaj bez większej analizy uważam, że po prostu ten mecz e, over dwa przecinek siedemdziesiąt pięć po tym kursie. Zwolle u siebie z Feyenoordem. Ostatni mecz przed pandemią dwa trzy, jeżeli się nie mylę, szalony mecz. Tutaj no ogólnie Zwolle u siebie z Feyenoordem to są mecze szybkie. jeden przecinek siedemdziesiąt sześć. Te buki jeszcze też wystawiam takie asekuracyjne kursy, bo pewnie gdyby to było w trakcie sezonu, ten kurs byłby niższy. Tutaj pewnie było od trójki się zaczynał, więc gramy to w ciemną. Sparta, Ajax. Nie gram Ajaxu dlatego, że lubię, tylko po prostu dlatego, że są w mega, mega formie. Uważam, że tutaj dwoma, trzema bramkami to spokojnie są w stanie wygrać ze Spartą. Zremisowali tylko jeden sparring, resztę wygrali, więc super bilans. Tam Antony już szaleje. Odszedł teraz Denis van den Beek, szkoda, ale przyszedł nowy młody gracz Kudus, więc jakby nie widać, jak, znaczy inaczej. Przed pandemią Ajax po prostu był w tragicznym dołku, odpadł z Ligi Europy z Getafe, w lidze już mało nie stracił mistrzostwa na rzecz Alkmaru, a te sparingi pokazują, że, że są w gazie, zresztą oni mają potężny budżet, myślę, że jeszcze ktoś tutaj dojdzie z dobrym nazwiskiem w miejsce Van de Beeka, zresztą tam odszedł Marin, Van de Beek i Zajech, więc przydałby się jeszcze kto, ktoś mocny. No i to jest drużyna, która tutaj w tej lidze na tym, na tym momencie góruje, nawet góruje wyraźnie nad P S V i Feyenoordem i Alkmaar. No jeżeli oni nie zdobędą mistrza w tym sezonie, no to tylko po prostu dlatego na własne życzenie, na jakiś kryzys. Więc tutaj myślę, że na start, że, że wygrają spokojnie. Można by było jeszcze tutaj zagrać over Ale trzy i pół dla chętnych, ale mówię tutaj, większość typów też będziecie mieli ode mnie na, na grupach zamkniętych, więc spróbujmy Ajax, że wygra e, dwoma bramkami. Sparta zawsze groźna u siebie, ale ten Ajax jest jednak dominatorem. Groningen P S V, o tym meczu mówiłem. Tutaj plus pół u siebie Groningen jeden przecinek osiemdziesiąt dwa i typ ryzykowniejszy, że Groningen wygra. No powiecie może, że, że Robben i już po prostu klapki na oczach. No nie, mimo że P S V też nieźle się prezentowało w, w pre-season, chociaż sprawdzimy sobie, wiem, że z Hertą ostatnio wygrali cztery zero i to było dla mnie spore zaskoczenie. Ale nie widzę tutaj jakichś, powiedzmy, z Victoria Köln, no to to jakaś drużyna drugo-, trzecioligowa z Hertą, z Frankfurtem przegrali, z Wilnem. No wyniki takie po prostu w kratkę, a no, nie widzę w P S V jakiejś takiej nowej jakości. Oni tamten sezon mieli po prostu moim zdaniem tragiczny, jak na te możliwości, które ta drużyna ma. Przydałoby się tutaj jakieś po prostu większe sypnięcie z groszem, no ale tak się nie dzieje. Transferów, no ja tutaj nie, nie widzę jakichś takich zawodników, którzy oni mieliby zmienić pogląd, no po prostu jakby kreację tej drużyny. No, ściągnięty Filip Maas z Augsburga za osiem baniek, no podejrzewam, że, że skauci tam wiedzą, co robią. No ja tego zawodnika nie znałem przed przyjściem, wartość rynkowa piętnaście baniek. No, mm, obrońca w sile wieku dwadzieścia sześć lat, mam nadzieję, że będzie to wzmocnienie, bo tej obroni w P S V no nie ma za bardzo, za ciekawie mm, nie było, szczególnie no tam były, no było kilka nie, nietrafionych transferów tutaj, o patrzcie, no Ricardo Rodriguez wraca do Milanu, nie, niewiele po prostu pograł w tym P S V e, przez pandemię, odchodzi Daniel Schwab, który no, no, no nieźle, niezłym był obrońcą, ale to nie jest taka klasa, powiedzmy, jak mamy e, w Ajaxie, tak, tych obrońców, choćby, nie wiem, porównać do, do wcześniej do De Ligta, czy teraz, nie wiem, do Alvareza, czy do Daleya Blinda, no nie. Ibrahim Afellay chciał się odbudować, no jak widać, nie wiadomo jaka jego ta przyszłość będzie dalej. To, co mnie zaskakuje, no to Ritsu Doan, on przeszedł właśnie z Groningen do, do P S V. Myślałem, że będzie tutaj w pierwszym składzie gra, grał, ale nie, grał ogony, no nie sprawdził się po przyjściu z zielono-białych do P S V. W ogóle jakby tutaj Japończyk mm, cieniował i teraz do, oddany do Augsburga, do Arminii Bielefeld no, na sezon, więc skład P S V no dla mnie no nie jest zbyt nawet szeroki.
Wielka zagadka, uważam, że Groningen u siebie zawsze jest mocne, niezależnie czy tutaj jest Robben, czy, czy tego Robbena by nie było i może powalczyć. Plus pół, dobry typ, warto grajcie, dla, ryzy-, dla ryzyka możecie, że, że jeszcze Groningen wygra u siebie, no będzie to bardzo równy mecz. Ok, co dalej? Jedziemy Heerenveen, Willem dwa, dwa przecinek siedemdziesiąt pięć. Możecie się śmiać, ale głównie nie pamiętam już chyba jakiegoś sezonu, gdzie mecze otwarcia nie były overowe, to tak w zasadzie nie wiem, może tak ze stęsknienia te drużyny grają. <laughs> I tutaj też daję na over fajny kurs. Willem trochę taka bardziej defensywna drużyna, ale w sumie no nie wiemy, jak w tym, w tym sezonie to będzie wyglądało z ich strony. Czy tak samo oni do tego podejdą. Heerenveen u siebie dużo atakuje, ale dużo też traci. Nie jest tak mocne, jak już byli. Ciężko powiedzieć, kto by tą konfrontację wygrał, więc wolę tutaj na razie nie typować zwycięzcy, a, a skusić się na over po dobrym kursie. Emmen Venlo, myślę, że też nie ma jakiegoś wyraźnego faworyta, ale jak pamiętam no, poprzednie sezony i poprzednią moją retorykę, wiele tu się, myślę, nie zmieniło. Emmen u siebie e, będzie groźne nawet dla faworytów, a tutaj z takimi ogórkami jak Venlo myślę, że, e, że dadzą radę, albo nawet wymęczą. Emmen minus zero przecinek siedemdziesiąt pięć po dwa osiemnaście. Spoko kurs. Pamiętajcie, kursy mogą się zmienić na wyższe, na niższe. Jeżeli będą na wyższym, to trzeba podbijać. Zawsze można taki zakład zamknąć i, za, i zagrać podwójnie. No w sumie zależy, e, kto gdzie gra. I to jest moja propozycja, osiem propozycji na pierwszą tą kolejkę, mm, która też jest trochę zagadkowa dla mnie, e, ale tak jak mówię, pierwsze dwie, trzy kolejki i już będzie sporo odpowiedzi, kto jest w jakiej formie, kto jak gra. E, I jak będzie taka możliwość, to może zrobimy sobie live, że ja będę taki mecz oglądał po prostu na BetClicku i, i coś pogramy na żywo. E, więc życzę Wam powodzenia. E, będę tutaj też cash-out sprawdzał, żeby potem nie było wątpliwości, wow, że można było zamknąć kurs cztery i pięć, ale tego nie zrobiłem, bo potem nie trafiasz, a, ale tak naprawdę pokazuje, że jesteś na plusie, więc miejcie to na uwadze. E, I życzę sobie i Wam tam powodzenia i zieloności w nadchodzącym sezonie. Oglądałeś, zostaw łapkę w górę, zostaw subskrypcję, daj komentarz, no i po prostu jedziemy z tematem. Powodzenia, cześć.